Cześć, witam was gorąco. Zapraszam was na kolejną powtórkę, którą podesłał mi Paweł dziewięć dziewięć K. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy tego meczu. Ostatni był do, też na, interesujący. Ten chyba też będzie. Widzę tutaj sporo kontroli u Pawła. U przeciwnika, którym jest B R Soul Power. Też kontrola. Hakeem na Mukao. Ok, już trzecia tura. Poprawiona taktyka u Pawła. Odrzuca mm, krąg dziewięciu. Tak, krąg dziewięciu. Ok, gramy dalej. Już myślałem, że się zwiesiła gra. Raczej powtórka. No okej, dwa stworzenia u przeciwnika Pawła. I co tutaj, tutaj Paweł może zagrać? Pożeracz dusz na mm, agitatorkę Kabuki. Mukao idzie w pionky. Tydzień wiedzy. No u Pawła dwa oczarowania, <laughs> trzy roje insektów, Damran, dwóch dżinów, władców chmur i Feniks. No, dwa trole na planszy od Mukao. Pawłowi dochodzi nurt, kaczka zaklęć. Uuu, to nie w wersji premium. <laughs> Co to się stało, Paweł? <laughs> No okej, oczarowanie.
Rekin obrońca przechodzi na stronę Hakeema. Rekin obrońca, tak, okej. Dwóch bohaterów w wersji premium. Zobaczmy. Okej. Kolejne stworzenia. No już Dżin Władca Chmur kosztuje jeden surowiec tylko. Paweł zyskuje przewagę na planszy. Może jeszcze zagrać jednego? O. No dobra. Co tutaj może zrobić Soul, Soul Power? Siedem surowców. Idzie w magię. No niewiele. Pożeracz dusz. Wysyła nur w kosmos. Same trole. U Mukao w grze. Paweł ma osiem surowców. Oczarowanie. Hmm. W następnej turze, gdy jak przeżyją dwa dżiny, jakby poszedł rój insektów u Pawła, może trochę wbić damage'u. No zobaczymy, jak to się rozwinie. E, Mukao tutaj coś czaruje. No jest spore szachy u, u obu panów. No w defensywie raczej e, Mukao. Ach, Dżin, Dżin się przekręcił. Mm. No, nie jest łatwo. No, obaj panowie dobrze grają.
Ten mecz Pawła jest troszkę wolniejszy od tego pierwszego. Można, można, można nadążyć za <laughs> wydarzeniami na planszy. Damran rozsyła liczniki trucizny. O, fajnie to się teraz skombiło. Wow. Co zrobi? Mukao. dziewięć surowców. Też może pójść oczarowanie. Plus zaginiony w mroku. Hmm, Damran. <laughs> No okej. Okay. <laughs> Kolejny rekin obrońca. Na Damranie dwa oczarowania. Damran wraca do Pawła, do Hakeema. No ale już zostaje dwadzieścia do sześciu. I co teraz? Kolejne oczarowanie. Oczarowanie w roli głównej. W końcu coś innego. Zagubiony w mroku. No okej. Są dwa dżiny na ręce u Pawła. Dwa lądują na planszy. Plus Feniks, tak? No spoko. Niezły dek. Niezły dek Hakeema. Niezły dek Pawła. No co zrobi Mukao? No raczej musi wziąć dżina. Ale w którym rzędzie postawi?
No jest lekka rozkminka. O, tutaj? Aha, oczywiście, nie, nie zauważyłem. Raja, mm, sycząca kusicielka, blokuje Hakeema. O, rój insektów, dobra. Jeszcze jeden. O kurczę, i wraca Gina na, na rękę z wydarzenia Malejący Księżyc, tak? No spoko. Znowu napór od Pawła. Co wymyśli teraz? Mm, Soul Power. No może blokować jeszcze. Ma, ma stworzenia. Tak robi. Mhm. Plus nić księżycowego jedwabiu. Paweł same stworzenia na ręce. dwanaście surowców. Okej. Jedna Rakshasa. I tyle. Jest Shogun. No chyba zbliża, zbliża się czas tego zaklęcia. Czy mnie zdąży do tak zamazać? Mhm. Chociaż nie. Dobrym pomysłem raczej nie jest użycie tego zaklęcia. W tej turze oczywiście. No ale fajnie tutaj Mukao poblokował dojście do siebie. Kolejny raz Feniks. No świetna karta. Wersja premium.
Jest troll. Gargulec, gargulec. No, Pawłowi pokończyły się czary na ręce. Za to e, Mukao ma cztery. Jeszcze doszedł teraz lodowy meteor. Mhm. No nie mogło być inaczej. piętnaście do sześciu. O, koleje losu. <laughs> No nie. Paweł wyciąga dwóch dżinów z cmentarza. Świetna karta. Ten łód szczęścia. No i teraz gejzer. Na ręce u przeciwnika. No ale jest szachownica. Nie ma finty. trzynaście surowców do wykorzystania, ale co tutaj zrobić? Okej, nić księżycowego jedwabiu na dżinie. Z drugiego rzędu. No w sumie jest to niezłe rozwiązanie. I może wypuścić gejzer na, na drugiego dżina. Hmm. No bo ta karta się nie sprawdzi w tym momencie. To zaklęcie długotrwałe. Hmm. Porwiona taktyka.
<laughs> Pawłowi się kończą karty. Co tu się dzieje? Trochę damage'u wpada od dżinów. Kolejny raz Słowik pojawia się na planszy. No i w końcu ląduje czarodziej mentor. No, no i dobra. Tutaj też dwa stworzenia do wystawienia i, i mamy komplet. <laughs> Ale dobra, dobra, co my tutaj mamy? Pięć kart zostaje Pawłowi. Uuu. A Mukao dwadzieścia jeden. Idzie gejzer. Rakshasa się przekręca i dżin. No tak. I co dalej? No ładnie czyści stół Soul Power. Do tego momentu oczywiście. Ale może po zablokować dojście do swojego bohatera Soul Power. Ma tutaj trzy stworzenia. Doszedł mu Feniks. No okej. Mhm, coś takiego. Duch fontanny i co? Agitatorka, tak? Czy Feniks? Agitatorka. Feniks. A chociaż teraz przy siedemnastej turze to już agitatorka to... No nie, kolejny raz. Yy, koleje losu. Masakryczna karta, no. Co tu się dzieje? Aha, myślałem, że jeszcze jest skok w czasie u Pawła. Yy, nie ma. No ja cię kręcę. Jezu, który to już dżin? Yy, siódmy? Siódmy i ósmy dżin? Na razie siódmy. Za zero. Kosmos. O, jest finta w końcu. U Mukao. <laughs> Ale teraz to.
Nie widzę tego u przeciwnika Pawła. Za dużo słabych, niskich stworzeń. Stworzeń o niskim koszcie. Plus dwa zaklęcia nieprzydatne. No. Yy, ponieważ no, zniszczyłby swoje stworzenia też. Mm, a, i to czy to będzie G G? No jest pożeracz dusz i oczarowanie. No to musi... Yy, aha, tu jest... Nie można... Jest nietargetowalność na duchu fontanny. Co tu się dzieje? No jest pierwsza Dżin, mistrz wiedzy tajemnej. No, która jak nie zaatakuje, to dobiera kartę. <laughs> No dobra, minus jeden na razie. czternaście do trzech. No ale Paweł już jest blisko. I jest pożeracz dusz u Pawła na ręce. A tutaj... No, ciężka rozkmina. Co to może zrobić? Gracz przeciwny. Nic wielkiego. Zabić Rakshasę, dobić gargulca. Chyba że dobić Dżina. Użyć finty.
Gdyby przyniósł gargulca tutaj, to by się przekręcił, bo on jest odporność na magię. A Shogun to jest... Aha. Tutaj coś innego wymyślił. Soul Power. Uwodzicielka. No ładnie. Zakaz target... Eh, zakaz, zakaz ataku. Unieruchomienie. No całkiem inaczej to zrobił. Mukao. O, czyżby to był koniec? No tak, to już chyba jest G G. Chyba że Gejzer dojdzie, czy, czy już dobrał gracz kartę. G G, tak? dwadzieścia tur, no spoko. dwadzieścia trzy minuty, dwadzieścia cztery prawie. E, spoko. <laughs> Świetna powtórka, dzięki Paweł. E, jak masz ochotę, podsyłaj. Mm, ogólnie kto ma ochotę z was, podsyłajcie powtórki. Ciekawe. Mm, będę wrzucał i komentował. Bo jest co, naprawdę. Także jeszcze raz i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.